Dobra, zaczynamy. Regułka najpierw.
Już
Już leci.
Pan sobie zdenerwował. Rozumie pan? Nie? To nie musiał się denerwować, bo to co? Nie? Rozpoczynamy.
Spokojnie.
Proszę pana, przyjechaliśmy do pana z grupy Elusive Child Protection Unit Poland. Jeżeli będzie pan próbował uciekać albo będzie pan agresywny, to będziemy musieli wtedy dokonać zatrzymania obywatelskiego z kodeksu 243 Kodeksu Postępowania Karnego. Zrozumiał pan?
Mhm.
Okej.
Wie pan, po co przyjechaliśmy do pana, w jakim celu? Wie pan czy nie?
Nie, bo niespłacane.
Słucham?
Niespłacane jest.
Co jest niespłacane?
Woltaika.
Nie, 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 nie fotowoltaika.
Całkowicie inny cel.
Przyjechaliśmy do pana w innym celu.
Proszę pana, czy to jest pana profil? Niech pan spojrzy na Facebooka. Jeszcze może pan? Poczekaj, jeszcze zrobimy. Może inaczej zrobimy. Pana zdjęcie?
Mhm.
Tak?
To pan.
Korzysta pan z portali internetowych, tak? A
I z kim pan tam pisze?
No to małe gówniary pisały.
same pisały.
Małe gówniary pisały. Pierwsze pisały do pana? Czy pan pierwszy pisał?
Pierwsze, ale później zlikwidowałem to.
Szukaliśmy pana już dość długo, bo przeszło miesiąc. Już kilka razy mieliśmy z panem okazję rozmawiać, tylko wodził pan nas za nos. No ale w końcu się udało do pana dotrzeć. <clears throat> I z kim pan tam tak pisze? Co to za gówniary?
Ile miały lat?
No,
Bez imion, bez nazwisk.
to jedna była.
No.
Jedna.
Było ich więcej.
Jedna.
Ale prosiłabym, żeby pan nie kłamał, bo my przyjechaliśmy z panem porozmawiać szczerze.
To już wiemy, że było.
Więc chciałabym, żeby pan też był z nami szczery. Ile miała lat? W takim razie pan mówi, że jedna. To ile ta... Bo to była dziewczynka, rozumiem?
Mhm.
To ile ta dziewczynka miała lat?
10.
10. I po co pan z nią pisał?
Nie no, bo później zjarzyłem, to już skończyłem to.
Ale do dzisiaj pan też pisał.
Jeszcze wczoraj pan pisał?
Nie wczoraj na pewno nie.
Ale będziemy szczerze rozmawiać, czy nie?
No.
A pan jest jakimś... Kim pan jest z zawodu?
I cieszę się nikogo.
No bo pisze pan, jakby był pan jakimś instruktorem lub nauczycielem. Chce pan uczyć dziecko seksu? Tak? To tak wypada? Ile pan ma lat?
50.
50. To tak wypada do 11-letniego dziecka pisać, że będzie pan uczył dziecko seksu.
No.
Chciał pan całować piersi dziewczynki. To tak wypada?
Z kim się pan dzisiaj umówił?
Już pan chyba zapomniał.
Martyna.
Ale miało być bez imion, prosiłam, ale dobrze. No to i co? I nie przyjechał pan na spotkanie?
Nie.
Jednak pan stchórzył?
Nie.
Tylko co?
Mówię, nie chcę problemów mieć.
No ale chyba to już trochę za późno, żeby przemyśleć sobie prędzej. Pisał pan co najmniej z 5 dziećmi, o których my wiemy. A to, co pan robi, to wie pan, że to jest przestępstwo, czy nie?
Wiem.
Wie pan? Był pan karany kiedyś?
Nie.
Nigdy? A czuje pan jakiś pociąg do dzieci może?
Nie.
Nie? To dlaczego pan pisze?
Może pan trochę głośniej mówić?
To dlaczego pan pisze z dziećmi? Dlaczego w pana zainteresowaniu są dzieci?
Pomyliłem się.
Wie pan co, pomylić to się można, nie wiem, przy grabieniu, przy cięciu drzewa i się uciąć w palec. Ale nie przy pisaniu z dziećmi przez tyle czasu, bo my pana obserwujemy i pisze pan z dziećmi co najmniej od 2 miesięcy.
No teraz jakoś pan nie jest zbyt rozmowny, widzę, z nami.
Nie, już tego nie będę robił.
Aha, już pan jest wyleczony. Jak długo pan pisze z dziećmi?
Nie wiem, miesiąc?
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 Może ciut dali.
No chciał pan penisa włożyć w myszkę dziewczynki. Hmm? Taki pan nauczyciel, taki dobry, nie wiem, taki wspaniały, no co z panem?
Co pana interesuje, czy dziecko ma włoski na myszce? Tak się pisze do dzieci 10-11-letnich?
Chciałeś się z dziewczynką rozebrać do naga? Piszesz do dziewczynki, że będziemy musieli się rozebrać do naga. To może rozbierz się teraz do naga, jak taki odważny jesteś. Chciałeś się położyć na dziewczynkę 11-letnią, ważąc gdzieś na moje około 100 kilo. Czy ty wiesz, co ty byś zrobił takiej dziewczynce?
Wiem, krzywdę.
Wiesz, że takie dzieci się leczą całe życie? Wiesz o tym?
Wiem.
Zdajesz sobie z tego sprawę? Masz żonę? Nie wiem, kobietę jakąś? A masz dzieci? A czy w twoim gospodarstwie, czy w twoim domu mieszkają jakieś dzieci, które zostają pod twoją opieką?
Nie.
Nie.
To całe szczęście. Tak już prosiłam, żeby pan mówił głośniej.
Pytasz się dziewczynki, czy podotyka twojego penisa.
A gdzie się dzisiaj umówiłeś w ogóle z dzieckiem?
We Włocławku.
Proszę, żebyś nie dotykał tego telefonu.
Ale gdzie? Do hotelu, tak?
Wyciszę.
Mhm.
No właśnie, to co chciałeś z dzieckiem w hotelu robić?
Nic.
Nic.
Umawiałeś się z dzieckiem tydzień temu już na hotel. I 2 tygodnie temu. Bo masz rodzinę pod Włocławkiem, prawda?
Mógłbyś wyciszyć ten telefon? I schowaj.
Chciałeś się dowiedzieć,
O, rozłącz.
zadajesz dziewczynce pytania, czy twój penis wejdzie w jej cipkę.
To nie.
Rozłącz tylko i schowaj telefon do kieszeni.
Czy ty myślisz, że dziewczynka ma taką informację, ma taką wiedzę, mając 11 lat, czy dorosłego faceta genitalia wejdą w jej... Jak to piszesz, myszkę? Co?
Nie.
To dlaczego to robisz?
Wyłącz to, proszę.
Nic nie ręki.
Możesz wyciszyć dźwięki?
Albo włącz telefon na ręku.
Już chwilę.
Piszesz do dziewczynki, skarbie, ufasz mi?
Pewnie raz się wyłączy.
To połóż sobie telefon tam u nas na samochodzie.
Na masce to na południu.
Nic się nie stanie. Nikt ci nic nie weźmie. Ja tu tylko z tobą, żeby było jasne, nic ci nie zrobimy.
Przyjechaliśmy rozmawiać i nic poza tym.
Jeżeli ty nie będziesz nas dotykał, my tobie nic nie zrobimy. A dlaczego piszesz do dziewczynki, że nie może nikomu mówić o rozmowie z tobą, o tym, że ma z tobą kontakt? Co?
Czyli byłeś świadomy tego, że to jest przestępstwo?
Czyli masz 2 telefony, tak?
Nie no, bo ten akurat co wy pierwszy to mam...
Hmm.
Aha, jeden do pisania z dziećmi, rozumiem?
Czyli zdajesz,
Nie. Jeden mam bez internetu, a drugi z internetem.
ale zdajesz sobie sprawę, że to, co robisz, jest złe, skoro dziewczynce mówisz, że nie może nikomu mówić o tym, że macie ze sobą kontakt.
Rozumiem.
Ale czujesz, że... No nie rozumiesz. Ja się pytam, czy czujesz, że masz taki problem i czy wiesz, że to jest karalne w Polsce?
Wiem.
Wiesz o tym? To dlaczego to robisz? Co?
Już teraz nie będę tego robił.
Aha, już teraz nie będziesz, już teraz jesteś wyleczony.
Czyli wyleczyliśmy cię, tak?
Wy wszyscy jesteście wyleczeni, jak do was przyjeżdżamy.
No.
Dlaczego wcześniej tego nie zakończyłeś? Dlaczego nie zakończyłeś rozmowy, jeżeli dziewczynka napisała ci od razu, ile ma lat? Ciągnąłeś rozmowę przez ponad miesiąc. Jeszcze wczoraj umawiałeś się z dzieckiem na dzień dzisiejszy w hotelu.
Zgadza się?
Wczoraj na pewno do niej nie pisałem.
Przedwczoraj pisałeś, umawiałeś się w hotelu we Włocławku, zgadza się?
No to przedwczoraj. To już naprawdę jest najmniejszy szczegół.
Pokażesz mi swoje słodkie piersi, kochanie? Tak pisałeś.
Napisałeś tak czy nie?
Tak.
Moja droga, ile razy będę mógł być w tobie? Było tak?
Było.
No to dlaczego nie znajdziesz sobie kobiety w swoim wieku? To?
Próbuję znaleźć.
No to uważasz, że nie, to znaczy przez to, że nie możesz znaleźć kobiety w swoim wieku, to uparłeś się na dzieci?
Nie.
No ale no piszesz z dziećmi. I to nie jedno dziecko, tylko kilka.
A powiedz, ile ich było? Tak szczerze.
3 chyba, czy 4.
No mówimy o 5.
Może i tak.
No to może i tak, no to my tylko o tylu wiemy, a ile tak naprawdę jeszcze?
Nie, nie, nie. 4 albo 5, to na
O, to
A sam mieszkasz w domu, czy z jakąś panią, czy z kim?
pewno. To w domu.
ty chyba powinieneś w totolotka zacząć grać, skoro masz takiego cela, że
Akurat trafiłeś na nas.
na wszystkich nasze dzieci trafiłeś? Tylko nie wierzę ci, wiesz? Aż strach pomyśleć, ile realnych dzieci już w ten sposób skrzywdziłeś, pisząc do nich tak obrzydliwe, ohydne rzeczy.
Byłeś kiedyś karany?
Nie.
Nigdy? A miałeś może problemy takie, że ktoś cię o coś podejrzewał, kontakty z dziećmi?
Nie.
Bo to mała miejscowość.
Czy posiadasz jeszcze jakieś inne urządzenia oprócz telefonu w domu?
Nie.
Komputer, tablet, laptop?
Nie. Nie.
Nie.
No ale dlaczego to robisz? Czujesz w tym jakąś, nie wiem, ulgę? Relaksujesz się przy tym?
No dlaczego teraz jesteś taki małomówny? Przyjechaliśmy tu przez pół Polski do ciebie, żeby z tobą porozmawiać, a ty teraz nic nie mówisz. Słyszałeś kiedyś słowo pedofil?
Słyszałem.
No i jak byś określił, kto to jest pedofil?
Tym, co dzieci wykorzystuje.
Ale pisałeś do dziewczynki, że chciałbyś, żeby wzięła do buzi.
No to jesteś pedofilem czy nie? Co miała ci wziąć do buzi?
Co chciałeś, żeby wzięła ci do buzi?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiesz? Ale zapytywałeś dziewczynki, co to jest sponsor? Dawałeś jej wyraźnych instrukcji. Taki bogaty jesteś?
Nie.
Może masz coś dla nas?
Nie.
No ale dlaczego tak pisałeś? Żeby wyciągnąć coś od dziecka? Wyciągnąć zdjęcia? Czy myślisz, że w twoim telefonie, jak ktoś by spojrzał, jest jakaś pornografia? Jakieś zdjęcia dzieci?
Masz zdjęcia dzieci w telefonie?
Nie.
Filmy?
Wiesz, że to będzie i tak wszystko sprawdzone.
Piszesz do dziewczynki, a spróbujesz go wziąć do buzi, a ja będę lizał cipkę.
Wiem.
Tak się pisze do dzieci?
Nie.
To dlaczego tak pisałeś? Zadajesz dziewczynce pytania, to mogę wkładać w twoją cipkę? Co chciałeś tam wkładać? Co?
Być możliwe, że mógłbym to napisać.
No ale co tam chciałeś wkładać?
Nic.
No jak nic? No to czemu takie pytania zadajesz dziecku? Co? A pytasz dziewczynki, jaki ma zarost na cipce? Co cię to interesuje?
Nowotwory.
Co? Ty, nauczyciel.
Nie.
No skup się, zadaję ci pytanie, odpowiadaj. Co? Jesteś pod wpływem alkoholu dzisiaj?
Nie.
Nie piłeś nic?
Nic.
No bo tak jakiś taki, no nie znam cię, ale taki wydajesz się zamroczony.
O właśnie, a chciałeś dziecku piwo proponowałeś, że będzie łatwiej się kochać z tobą po piwie. Tak było?
To
A mamie nie powiesz, że spałaś ze mną? Tak pisałeś do dziewczynki. Pamiętasz tą rozmowę?
pamiętam.
Chciałeś dziewczynce się pytasz, czy chce zostać kobietą. A jak miałaby zostać kobietą, powiedz?
Nie wiem.
No jak nie wiesz? No zadajesz takie pytanie, no to chyba wiesz, w jakim celu je zadajesz. Co? No taki rozmowny byłeś z dzieckiem, to ze mną też porozmawiaj. Co? Kolego?
No mówię, że już nie będę pisał takich rzeczy.
No nie będziesz pisał, ale no...
No dobrze, i co na tej podstawie teraz mamy, rozumiem, powiedzieć ci cześć, papa, tak?
Że my jedziemy do domu, a ty już nie będziesz pisał, tak?
Nie.
I kasujesz Messengera, Facebooka, super. Nie, naprawdę ja ci wierzę. Ufam ci. Tak jak ty piszesz do dziecka, ja ci ufam.
Nie no. Mówię na 100%, że nie będę pisał.
Ale to słowo harcerza, czy jak? Czy przysięgasz?
Przysięgam.
A na co przysięgasz? Co?
No bo nie chcę problemów mieć ze sądem.
Ale no problemów, no o problemach to już powinieneś sobie zdawać sprawę przy pierwszej odpowiedzi dziecka. Ja mam 11 lat, a ty masz 50. Umiesz liczyć? Jaka jest różnica wieku?
40, 38, 9.
O, patrz, nawet liczyć umiesz. A jaką szkołę skończyłeś?
Podstawową.
Podstawową. No widać tak, bo błędy bardzo dużo robisz w pisaniu.
Jaką karę byś sobie wymierzył za to, co zrobiłeś?
Nie wiem.
Ja mogę włożyć delikatnie tobie penisa, kochana. Tak? Chciałeś włożyć? Taki nauczyciel jesteś? Sexy instruktor, tak? Pierwsza lekcja gratis. Tylko szkoda, że do dzieci.
Bo jak tu mieszkasz, to są dzieci jakieś w pobliżu ciebie, sąsiedzi, dzieci sąsiadów czy coś?
Nie.
Nie?
To co, powiesz nam w końcu szczerze, ile tych dzieci było?
Mogę dać tobie kasę na spotkaniu. Jaką kasę? Masz kasę?
Nie.
No ale to jaką kasę chciałeś dać dziecku i po co to pisałeś? W jakim celu? Co było twoim celem, zamiarem, że tak pisałeś? Co?
Nic.
Nic.
No, jakiś cel miałeś.
Będziesz chciała piwo, możesz spróbować. Wiesz co, 11-letnia dziewczynka mogłaby mieć po piwie? Zdajesz sobie z tego sprawę?
Wiem.
Namawiasz taką małą dziewczynkę do picia alkoholu? Zdajesz sobie sprawę, czy nie?
Znam.
To dlaczego to robisz?
Już nie będę tego robił.
Ach, już nie będziesz. No tak.
Piszesz do dziewczynki, że jak wypije piwo, to będzie jej się łatwiej kochać. Spotkałeś się kiedyś z jakimś dzieckiem?
Nie.
Co?
Nie.
Nie? Nie spotkałeś się?
Nie.
Jesteś pewny? Bo wiesz, że to wyjdzie.
Wiem.
A słuchaj, taki, bo znowu nawiązuję do twojej majętności, bo piszesz do dziewczynki, że jak będzie miła, to dasz jej nowy telefon na spotkaniu. Masz telefon?
Nie.
A to jeden z tych dwóch pewnie co masz w kieszeni, co?
Nie, nie, nie.
A masz jeszcze jakieś telefony?
Nie.
Nie? A komputery tylko piszesz z telefonów? A co to?
Tylko.
A jak dzwoniłem do ciebie, to co to była za kobieta, która się odzywała? Byłeś z jakąś kobietą.
Nie wiem.
A kto ci zrobił dzisiaj zdjęcie w pociągu? No? Kto ci zrobił takie zdjęcie? Że to wysyłałeś stare zdjęcie.
No to od kolegi wracałem.
Aha, ale kto ci zrobił zdjęcie, bo sam go nie robiłeś.
Nie, nie, nie. To za pasażer z pociągu.
Pasażer poprosiłeś go, żeby zrobił ci zdjęcie. Mhm.
A powiedz, czemu to robisz?
Zastanawiasz się kiedyś nad tym?
Masz problem? Chciałbyś, żebyśmy ci pomogli? Skierowali cię do psychologa, psychiatry?
Nie.
Czyli nie masz z tym problemu?
Nie.
To po co to robisz?
Już teraz nie będę.
Już teraz nie będę. Powtarzasz się w kółko to samo. Może w końcu byś powiedział coś innego.
Za każdym razem, gdy jedziemy po takiego gościa jak ty, za każdym razem mówi, że już nie będzie. A potem łapiemy go drugi raz, trzeci raz, czwarty raz i za każdym razem mówi, że nie będzie.
Idź.
Wiesz, że w związku z tym, że popełniłeś przestępstwo z artykułu 200,
Jesteś prawdopodobnie.
byliśmy zmuszeni powiadomić policję z najbliższego komisariatu, który...
Właśnie po ciebie przyjechał, oddajemy cię w ręce policji. I oni, panowie... Dzień dobry.
Sierżant sztabowy Gryka Bartłomiej, Komenda Powiatowa Policji w Zwoleniu.
Witam.
Dostaliśmy informację od dyżurnego o temacie tej interwencji.
Tak?
Musicie nam coś więcej powiedzieć, żebyśmy wiedzieli, jakie kroki dalej podjąć.
Oczywiście. Tu jest pan podejrzany, proszę bardzo.
Wyłączy pan telefon, dobra?
Kochani, w takim razie przyjechała policja. Teraz będziemy prawdopodobnie zaraz jechać składać zeznania. Przedstawimy panom policjantom sytuację i damy znać, co dalej. Dzięki.